Totalna deprawacja. Artykuł pochodzący ze strony Reformowani kropka info. Doktryna całkowitej deprawacji zakłada, iż w wyniku upadku człowieka każda osoba rodzi się w niewoli grzechu i bez działania nieodpartej łaski. Pozostaje całkowicie niezdolna do wyboru sprawiedliwości i dobra, w wyniku czego zawsze wybiera niesprawiedliwość i zło. Dlatego też człowiek w stanie naturalnym nie ma możliwości, aby wybrać służbę Bogu i posłuszeństwo wobec Jego panowania, którego zasady wyraża prawo Boże. Zatem wszelkie dobre uczynki, jakie osoba nieodrodzona podejmuje, są w rzeczywistości złe, grzeszne i podyktowane chęcią osiągnięcia korzyści własnej. Człowiek jest całkowicie zepsuty w swojej naturze. Księga Kaznodziei dziewięć trzy. Jest takie zło we wszystkim, co się dzieje pod słońcem. Jeden los spotyka wszystkich, a przy tym serce synów ludzkich jest pełne zła, a głupota znajduje się w ich sercach, póki żyją, a potem idą do zmarłych. List do Rzymian trzy cztery. Nie daj Boże, przeciwnie, niech Bóg będzie prawdziwy, a każdy człowiek kłamcą, jak jest napisane, abyś okazał się sprawiedliwy w swoich słowach i żebyś zwyciężył, gdy będziesz sądzony. List do Rzymian trzy dziesięć do osiemnastu. Jak jest napisane, nie ma sprawiedliwego ani jednego, nie ma rozumnego i nie ma nikogo, kto by szukał Boga. Wszyscy zboczyli z drogi, razem stali się nieużyteczni. Nie ma nikogo, kto by czynił dobro. Nie ma ani jednego. Grobem otwartym jest ich gardło, zdradzają swoimi językami. Jad żmii pod ich wargami, ich usta pełne są przeklinania i goryczy, ich nogi są szybkie do rozlewu krwi, zniszczenie i nędza na ich drogach, a drogi pokoju nie poznali. Nie ma bojaźni Bożej przed ich oczami. Psalm trzydzieści dziewięć pięć. Oto wymierzyłeś moje dni na szerokość dłoni, a mój wiek jest niczym przed Tobą. Zaprawdę każdy człowiek, nawet najlepszy, jest całkowitą marnością. Sela. Księga Izajasza sześćdziesiąt cztery sześć. My wszyscy jednak jesteśmy jak nieczyści, a wszystkie nasze sprawiedliwości są jak szata splugawiona. Wszyscy opadliśmy jak liść, a nasze nieprawości uniosły nas jak wiatr. Bóg ożywił tych, których z premedytacją trwali w niewierze i rozmyślnie trwali w grzechu. List do Efezjan dwa, jeden do trzy. I was ożywił, którzy byliście umarli w upadkach i w grzechach, w których niegdyś postępowaliście według zwyczajów tego świata i według władcy, który rządzi w powietrzu, ducha, który teraz działa w synach nieposłuszeństwa. Wśród nich i my wszyscy żyliśmy niegdyś w pożądliwościach naszego ciała, czyniąc to, co się podobało ciału i myślom. Myślom podobało się wolicjonalne trwanie w niewierze i byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni. Tutaj dodatkowo pragnąłbym zwrócić uwagę na słowo apeithas, czyli wolicjonalne trwanie w niewierze. List do Rzymian trzy, dwadzieścia trzy. Wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga. Księga Przysłów dwadzieścia dziewięć. Któż może powiedzieć, oczyściłem swoje serce, jestem czysty od swego grzechu?
List do Rzymian jedenaście osiem. Jak jest napisane, Bóg dał im ducha twardego snu, oczy, aby nie widzieli i uszy, aby nie słyszeli, aż do dnia dzisiejszego. Psalm czternaście, jeden, trzy. Głupi powiedział w swoim sercu, nie ma Boga, są zepsuci, popełniali obrzydliwe czyny, nie ma nikogo, kto by czynił dobro. Pan spojrzał z nieba na synów ludzkich, aby zobaczyć, czy jest ktoś rozumny i szukający Boga. Wszyscy zboczyli z drogi, wszyscy jednakowo znikczemnieli. Nie ma nikogo, kto by czynił dobro. Nie ma ani jednego. Psalm pięćdziesiąt trzy, jeden, trzy. Głupi mówi w swoim sercu, nie ma Boga. Są zepsuci, czynią obrzydliwą nieprawość, nie ma nikogo, kto by czynił dobro. Bóg spojrzał z niebios na synów ludzkich, aby zobaczyć, czy jest ktoś rozumny i szukający Boga. Wszyscy zboczyli z drogi, wszyscy jednakowo znikczemnęli, nie ma nikogo, kto by czynił dobro, nie ma ani jednego. Księga Hioba czternaście cztery. Jak może czysty podchodzić od nieczystego? Nie ma ani jednego. Dalej Księga Hioba piętnaście, czternaście, szesnaście. Czymże jest człowiek, że miałby być czysty? Czymże zrodzony z niewiasty, że miałby być sprawiedliwy? Jeżeli nawet swoim świętym nie ufa i niebiosa nie są czyste w jego oczach, to tym bardziej ohydny i zepsuty jest człowiek, który pije nieprawość jak wodę. Księga Hioba dwadzieścia pięć, cztery. Jakże więc człowiek może być sprawiedliwy w obliczu Boga i jak może ten, kto się urodził z niewiasty, być czysty? Księga Jeremiasza siedemnaście, dziewięć. Podstępne jest serce, bardziej niż wszystko inne i zepsute. Któż może je poznać? Ewangelia według Marka dziesięć, osiemnaście. Lecz Jezus mu odpowiedział: dlaczego nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko jeden, Bóg. Niemożność czynienia dobra. Pierwsza Księga Mojżeszowa sześć, pięć. A widząc Pan, że wielka była złość ludzka na ziemi, a wszystko zamyślne serca i tylko złe były po wszystkie dni. Księga Hioba piętnaście, czternaście, szesnaście. Cóż jest człowiek, aby miał być czystym? Albo żeby miał być sprawiedliwym urodzony z niewiasty? Oto i świętych jego nie masz doskonałości, i niebiosa nie są czyste w oczach jego. Psalm sto trzydziesty trzy. Panie, jeśli będziesz zważał nie, na nieprawości, o Panie, któż się ostoi? Psalm sto czterdzieści trzy, dwa. A nie stawaj przed sądem swego sługi, bo nikt z żyjących nie będzie usprawiedliwiony przed Tobą. Przypowieści Salomona dwadzieścia dziewięć. Któż może powiedzieć, oczyściłem swoje serce, jestem czysty od swego grzechu? Księga Kaznodziei siedem dwadzieścia. Zaiste nie masz człowieka sprawiedliwego na ziemi, który by czynił dobrze, a nie grzeszył. Księga Izajasza sześćdziesiąt cztery sześć. Aczkolwiek jesteśmy jako nieczyści, my wszyscy, jako szata splugawiona są wszystkie sprawiedliwości nasze, przetoż wszyscy opadamy jak liść, a nieprawości nasze jako wiatr unoszą nas. Księga Jeremiasza trzynaście dwadzieścia trzy. A zaż może murzyn odmienić skórę swoje, albo lampart postrociny swoje, także i wy, a zaż będziecie mogli dobrze czynić, nauczywszy się źle czynić?
Ewangelia według Jana trzy dziewiętnaście. A potępienie polega na tym, że światłość przyszła na świat, lecz ludzie umiłowali ciemność bardziej niż światłość, bo ich uczynki były złe. List do Rzymian trzy dziewięć dwanaście. Cóż więc, czy przewyższamy ich? Żadną miarą, ponieważ przedtem dowiedliśmy, że zarówno Żydzi, jak i Grecy wszyscy są pod grzechem, jak jest napisane, nie ma sprawiedliwego ani jednego, nie ma rozumnego i nie ma nikogo, kto by szukał Boga. Wszyscy zboczyli z drogi, razem stali się nieużyteczni. Nie ma nikogo, kto by czynił dobro, nie ma ani jednego. Księga Jeremiasza osiem trzy. I cała reszta ocalałych z tego przewrotnego rodu będzie wybierać raczej śmierć niż życie we wszystkich miejscach, gdzie zostali, kiedy ich wygnałem, mówi Pan zastępów. Księga Przysłów osiem trzydzieści sześć. Ale kto grzeszy przeciwko mnie, wyrządza krzywdę swojej duszy. Wszyscy, którzy mnie nienawidzą, miłują śmierć. List do Jakuba trzy osiem. Natomiast nikt z ludzi nie może ujarzmić języka. Jest to nieokiełznane zło, pełne śmiercionośnego jadu. Pierwszy list Jana jeden osiem. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, sami siebie zwodzimy i nie ma w nas prawdy. Niemożność uwierzenia w Boga i przyjścia do Niego. Ewangelia według Jana sześć czterdzieści cztery. Nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie mój Ojciec, który mnie posłał, a jego wskrzeszę w dniu ostatecznym. Dalej Ewangelia według Jana sześć sześćdziesiąt pięć. I mówił, dlatego wam powiedziałem, że nikt nie może przyjść do mnie, jeśli mu to nie jest dane od mojego Ojca. Dalej Ewangelia Jana osiem czterdzieści trzy czterdzieści pięć. Dlaczego nie pojmiecie tego, co mówię? Dlatego, że nie możecie słuchać mojego słowa. Wy jesteście z waszego ojca, diabła, i chcecie spełnić pożądliwości waszego ojca. On był mordercą od początku i nie został w prawdzie, bo nie ma w nim prawdy. Gdy mówi kłamstwo, mówi od siebie, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. A ponieważ ja mówię prawdę, nie wierzycie mi. Ewangelia według Jana dziesięć dwadzieścia sześć. Ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec, jak wam powiedziałem. Dalej Ewangelia według Jana dwanaście, trzydzieści siedem do czterdzieści jeden. A choć tak wiele cudów uczynił wobec nich, jednak nie uwierzyli w Niego, aby się wypełniło słowo, które powiedział prorok Izajasz. Panie, któż uwierzył naszemu głoszeniu i komu ramię pańskie zostało objawione? Dlatego nie mogli uwierzyć, bo jeszcze Izajasz powiedział: zaślepił ich oczy i zatwardził ich serce, aby oczami nie widzieli i sercem nie rozumieli, aby się nie nawrócili, żebym ich nie uzdrowił. To powiedział Izajasz, gdy widział jego chwałę i mówił o nim. Niemożność zrozumienia prawdy. Ewangelia według Jana czternaście siedemnaście. Ducha prawdy, którego świat nie może przyjąć, bo go nie widzi ani go nie zna. Wy jednak go znacie, gdyż z wami przebywa i w was będzie. Pierwszy list do Koryntian dwa czternaście.
Lecz cielesny człowiek nie pojmuje tych rzeczy, które są Ducha Bożego. Są bowiem dla niego głupstwem i nie może ich poznać, ponieważ rozsądza się je duchowo. Niemożliwość szukania Boga. Rzymian trzy, dziesięć, jedenaście. A jest napisane, nie ma sprawiedliwego, ani jednego. Nie ma rozumnego i nie ma nikogo, kto by szukał Boga. Człowiek jest martwy w swoich grzechach. Pierwsza Księga Mojżeszowa dwa, szesnaście do siedemnastu. Wtedy rozkazał Pan Bóg człowiekowi, mówiąc, z każdego drzewa z sadu będziesz jeść, ale z drzewa wiadomości dobrego i złego jeść z niego nie będziesz, albowiem dnia, którego jeść będziesz z niego, śmiercią umrzesz. Ewangelia według Jana trzy, pięć, siedem. Jezus odpowiedział, zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Co się narodziło z ciała jest ciałem, a co się narodziło z ducha jest duchem. Nie dziw się, że ci powiedziałem, musicie się na nowo narodzić. List do Efezjan dwa, jeden, trzy. I was ożywił, którzy byliście umarli w upadkach i w grzechach, w których niegdyś po- postępowaliście według zwyczaju tego świata i według władcy, który rządzi w powietrzu, ducha, który teraz działa w synach nieposłuszeństwa. Wśród nich i my wszyscy żyliśmy niegdyś w pożądliwościach naszego ciała, czyniąc to, co się podobało ciału i myślom, i byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni. List do Kolosan dwa, trzynaście. I was, gdy byliście umarłymi w grzechach i w nieobrzezaniu waszego ciała, razem z nim ożywił, przebaczając wam wasze grzechy. Człowiek jest zaślepiony i zepsuty w sercu. I zawoniał Pan wonności wdzięcznej i rzekł Pan w sercu swem. Nie będę więcej przeklinał ziemi dla człowieka, albowiem myśl serca człowieczego zła jest od młodości jego. Nie zatracę więcej wszystkiego, co żyje, jakom teraz uczynił. Księga Kaznodziei dziewięć trzy. A to jest najgorsza między wszystkiem, co się dzieje pod słońcem, iż jednoż przychodzi na wszystkich, a owszem, że serce synów ludzkich pełne jest złego, a iż głupstwo trzyma się serca ich za żywota ich, a potem idą do umarłych. Księga Jeremiasza siedemnaście dziewięć. Najzdradliwsze jest serce nade wszystko i najprzewrotniejsze, któż je pozna? Ewangelia według Marka siedem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy. Z wnętrza bowiem z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, cudzołóstwa, nierząd, zabójstwa, kradzieże, chciwość, niegodziwość, podstęp, wyuzdanie, oko złe, bluźnierstwo, pycha, głupota. Całe to zło pochodzi z wnętrza i kala człowieka. Ewangelia według Jana trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. A potępienie polega na tym, że światłość przyszła na świat, lecz ludzie umiłowali ciemność bardziej niż światłość, bo ich uczynki były złe. Któż bowiem kto źle czyni, nienawidzi światłości i nie idzie do światłości, aby jego uczynki nie były zganione. Lecz kto czyni prawdę, przychodzi do światłości, aby jego uczynki były jawne, że w Bogu są dokonane. List do Rzymian osiem, siedem, osiem. Dlatego, że, że zamysł ciała jest nieprzyjacielem Boga, bo nie poddaje się prawdą Bożemu, gdyż i nie może. Ci więc, którzy są w ciele, nie mogą podobać się Bogu. List do Efezjan cztery, siedemnaście do dziewiętnaście.
To więc mówię i zaświadczam w Panu, abyście już więcej nie postępowali tak, jak postępują inni poganie w próżności ich umysłu, mając przyćmiony rozum obcy dla życia Bożego z powodu niewiedzy, która w nich jest, z powodu zatwardziałości ich serca. Oni, stawszy się nieczuli, oddali się rozpuście, dopuszczając się wszelkiej nieczystości z zachłannością. List do Efezjan pięć osiem. Byliście bowiem niegdyś ciemnością, lecz teraz jesteście światłością w Panu. Postępujcie jak dzieci światłości. Człowiek jest w niewoli grzechu i szatana. Ewangelia według Jana osiem trzydzieści cztery. Jezus im odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. Ewangelia według Jana osiem czterdzieści cztery. Wy jesteście z waszego ojca, diabła, i chcecie spełniać pożądliwości waszego ojca. On był mordercą od początku i nie został w prawdzie, bo nie ma w nim prawdy. Gdy mówi kłamstwo, mówi od siebie, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. List do Rzymian sześć dwadzieścia. Dopóki bowiem byliście niewolnikami grzechu, byliście wolni od sprawiedliwości. Drugi list do Tymoteusza dwa, dwadzieścia pięć do dwadzieścia sześć. Łagodnie nauczający tych, którzy się sprzeciwiają. Może kiedyś Bóg da im upamiętanie, aby poznali prawdę. Oprzytomnieli i wytrwali i wyrwali się z sideł diabła, przez których zostali schwytani do pełnienia jego woli. List do Tytusa trzy trzy. Niegdyś bowiem i my byliśmy głupi, oporni, błądzący, zniewoleni rozmaitymi pożądliwościami i rozkoszami, żyjący w złośliwości i zazdrości, znienawidzeni i nienawidzący jedni drugich. Pierwszy list Jana pięć dziewiętnaście. Wiemy, że jesteśmy z Boga, a cały świat tkwi w niegodziwości. Człowiek czyni według swojej woli zgodnej z naturą, która jest całkowicie zła. Księga Hioba czternaście cztery. Jak może czysty pochodzić od nieczystego? Nie ma ani jednego. Ewangelia według Mateusza siedem, szesnaście do osiemnaście. Po ich owocach poznacie ich. Czy zbierają winogrona z cierni albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, ale złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydawać złych owoców, ani złe drzewo wydawać dobrych owoców. Dalej Ewangelia według Mateusza dwanaście trzydzieści trzy. Sprawdźcie, aby drzewo było dobre i jego owoc dobry, albo sprawdźcie, aby drzewo było złe i jego owoc zły. Po owocu bowiem poznaje się drzewo. Ewangelia według Marka siedem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, cudzołóstwa, nierząd, zabójstwa, kradzieże, chciwość, niegodziwość, podstęp, wyuzdanie, oko złe, bluźnierstwo, pycha, głupota. Całe to zło pochodzi z wnętrza i kala człowieka. List do Jakuba jeden, trzynaście, czternaście. Niech nikt, kto jest kuszony, nie mówi: jestem kuszony przez Boga. Bóg bowiem nie może być kuszony do złego, ani sam nikogo nie kusi, lecz każdy jest kuszony przez własną pożądliwość, która go pociąga i nęci.